Witajcie, moi drodzy. Zapraszam Was do wysłuchania historii, którą w całości wymyśliła sztuczna inteligencja. O tak, dobrze słyszycie, bo tutaj wszystko, od postaci po akcje, wydarzenia, tytuły, a nawet edycje dźwięku, opisy i grafiki podcastu jest wygenerowane przez narzędzia AI. Ja, jako człowiek, nie jestem autorką tej historii, ale jedynie narratorką, która poprowadzi Was przez meandry tej skomplikowanej i nieprzewidywalnej sztucznej wyobraźni. Gotowi na podróż w głąb tej dziwnej i wielowymiarowej opowieści? Zatem trzymajcie się mocno, bo obiecuję, niejedno Was tu zaskoczy. Odcinek pierwszy. Kim jesteś, Marcinie? Słońce powoli wschodziło nad Warszawą, kiedy Zofia obudziła się w swoim niewielkim mieszkanku na Mokotowie. Promienie wschodzącego słońca wpadały przez nieduże okno saloniku, oświetlając skromne, ale gustowne umeblowanie. Na ścianach wisiały stare rodzinne fotografie w drewnianych ramach. Zofia powoli podniosła się z pościeli i rozejrzała po pokoju. Jej wzrok zatrzymał się na starym zegarze z kukułką, który dostała w prezencie od babci. Zegar wybił właśnie 6 rano swoim charakterystycznym dźwiękiem. Kuku, ryku. Zofia była szczupłą, elegancką kobietą po 40. Miała długie, kruczo-czarne włosy i orzechowe oczy, które zdradzały jej dociekliwy umysł. Tego ranka nałożyła zwiewną, kwiecistą sukienkę w odcieniach bieli i błękitu, która podkreślała jej bladą cerę. Powoli zeszła boso po drewnianych schodach do kuchni. Wstawiła wodę w czajniku i wyjęła chleb oraz dżem truskawkowy, aby przygotować sobie skromne śniadanie. Gdy jadła przy małym stoliku, jej myśli powędrowały do wydarzeń poprzedniego wieczoru. Wczorajszy dzień zaczął się tak zwyczajnie. Poszła do pracy w bibliotece, potem na zakupy, ale gdy wracała do domu, zauważyła, że ktoś ją śledził. Był to mężczyzna w ciemnym płaszczu z wysoko podniesionym kołnierzem. Gdy skręciła w boczną uliczkę, przyspieszył kroku. Serce zabiło jej mocniej z niepokoju. Na szczęście udało jej się uciec i dobiegła szybko do bloku, w którym mieszkała. Te wspomnienia z wczoraj wciąż nie dawały jej spokoju. Kim był ten tajemniczy mężczyzna? Czy to przypadek, że szedł tą samą drogą? A może specjalnie ją śledził?
Nagle rozległo się pukanie do drzwi. Zofia drgnęła nerwowo, ale podeszła ostrożnie i zajrzała przez wizjer. Zobaczyła swojego sąsiada Marcina, więc odetchnęła z ulgą i otworzyła drzwi. Marcin był przystojnym mężczyzną w wieku około 35 lat. Miał krótko ostrzyżone blond włosy i błękitne oczy, a jego twarz zdobił lekki zarost. Ubrany był zwyczajnie, w dżinsy i w granatowy sweter. W ręku trzymał gazetę. Dzień dobry, Zofiu. Przyniosłem ci świeżą gazetę, bo widziałem, że twoja jeszcze leży pod drzwiami. Wszystko w porządku? Wyglądasz na zaniepokojoną. Zagadnął z troską w głosie. Zofia opowiedziała mu o swoich wczorajszych spostrzeżeniach. Marcin słuchał uważnie, marszcząc brwi. Obiecał mieć oczy szeroko otwarte i dać jej znać, gdyby zauważył w okolicy coś podejrzanego. Rozmowa z sąsiadem trochę ją uspokoiła. Marcin zawsze był dla niej bardzo życzliwy. Mieszkał samotnie i często zaglądał do Zofii na kawę i pogawędkę. Gdy Marcin wyszedł, Zofia zabrała się za poranne sprzątanie. Jej kawalerka nie była wprawdzie duża. Miała pokój dzienny połączony z aneksem kuchennym i niewielką sypialnię i maleńką łazienkę. Lubiła jednak, gdy panował tu ład i porządek. Sprzątając, Zofia myślała o swoim życiu. Była już dojrzałą, samotną kobietą. Nigdy nie wyszła za mąż, nie miała dzieci. Poświęciła się pracy w bibliotece, którą wprost uwielbiała. Książki były jej najlepszymi przyjaciółmi. Ale czasami czuła się samotna. Tęskniła za bliskością drugiego człowieka. Tego dnia postanowiła wcześniej wyjść z pracy i wybrać się na spacer po Łazienkach. Lubiła przyrodę, a spacer po parku zawsze dobrze jej robił. Po drodze wstąpiła jeszcze do małej kawiarenki, gdzie zamówiła kawę i ciastko truskawkowe. Rozsiadła się przy stoliku na tarasie, aby poobserwować sobie jeszcze przechodniów. Ludzie spieszyli w różnych kierunkach. Grupka gimnazjalistów z plecakami, dwie eleganckie panie w średnim wieku plotkujące przy stoliku obok, młode małżeństwo z wózkiem. Nagle ktoś zwrócił jej uwagę. Wysoki mężczyzna w ciemnym płaszczu z wysoko podniesionym kołnierzem. Serce zabiło jej mocniej. To był ten sam mężczyzna, który śledził ją wczoraj. Tym razem dostrzegła, że ma czarne, krótko ostrzyżone włosy i bladą cerę. Przeszedł obok kawiarni szybkim krokiem, rzucając jej ukradkowe spojrzenie.
Zofia poczuła niepokój. Czy to zbieg okoliczności? A może ten tajemniczy osobnik specjalnie ją śledzi? Postanowiła jak najszybciej wrócić do domu i opowiedzieć o wszystkim Marcinowi. Szybko opuściła kawiarnię i udała się w stronę domu, rozglądając się nerwowo dokoła. Ulice wydawały się dziś wyjątkowo opustoszałe. Nieliczni przechodnie mijali ją pośpiesznym krokiem. A gdy mijała ciemną bramę jednej z kamienic, nagle ktoś mocno chwycił ją za ramię. Zofia pisnęła przerażona. Spokojnie, to ja! Usłyszała znajomy głos. To był Marcin, jej sąsiad. Na jego twarzy malowało się zaniepokojenie. Marcin, przestraszyłeś mnie! Zofia starała się uspokoić oddech. Co się dzieje? Widziałem, jak wracasz do domu i wyglądałaś na wystraszoną. Wszystko w porządku? Zapytał Marcin. Zofia opowiedziała mu o mężczyźnie w ciemnym płaszczu, który pojawił się znów w pobliżu kawiarni. Marcin słuchał z uwagą, marszcząc brwi. Chodźmy do mnie, będzie bezpieczniej, zaproponował. Zadzwonię po Darka z ADM-u. Może wiedzą coś więcej o tym tajemniczym osobniku tam, w administracji. Weszli do mieszkania Marcina. Było urządzone nowocześnie, w stonowanych kolorach. Na ścianie wisiał obraz przedstawiający Tatry. Marcin zaparzył mocną kawę i wyciągnął pudełko z ciastkami. Zjedz coś, uspokój się. Tu jesteś bezpieczna, powiedział łagodnie, choć stanowczo, siadając obok niej na kanapie. Rozmowa z Darkiem na razie nie dała odpowiedzi, kim jest tajemniczy mężczyzna. Ale Marcin obiecał, że będzie czujnie obserwował okolice i nie spuści oka z Zofii. Dzisiaj noc spędzi u niego, a jutro pomyślą co dalej. Czując się zaopiekowana przez życzliwego sąsiada, Zofia poczuła wreszcie ulgę. Choć wciąż nurtowało ją pytanie. Kim jest ów mężczyzna i czego od niej chce? Postanowiła jednak zaufać Marcinowi i cieszyć się jego towarzystwem. Wieczór upłynął im na rozmowach i oglądaniu filmu. Marcin był wyrozumiały, cierpliwy, uważny. Zofia czuła, że łączy ich coraz silniejsza więź. Choć sytuacja wciąż była niejasna, wiedziała, że może liczyć na Marcina. Jego bliskość i troska dodawały jej otuchy. Następnego ranka Zofia obudziła się w gościnnej sypialni Marcina. Przez chwilę była zdezorientowana, ale szybko przypomniała sobie wczorajsze wydarzenie. Marcin już nie spał, słychać było, jak grzebie w kuchni, przygotowując śniadanie.
Zofia ubrała się i wyszła z pokoju. Marcin uśmiechnął się na jej widok. Dzień dobry. Mam nadzieję, że dobrze ci się spało. Przygotowałem śniadanie. Proszę, siadaj. Powiedział uprzejmie. Zjedli razem przygotowane przez Marcina jajecznicę i tosty, a potem usiedli w salonie, aby omówić dalsze kroki. Myślę, że na razie powinnaś zostać u mnie. Nie wiadomo, czy twój tajemniczy prześladowca nie kręci się gdzieś po okolicy. Jestem pewien, że wkrótce uda nam się go namierzyć, oznajmił Marcin. Zofia niechętnie przytaknęła. Nie chciała nadużywać gościnności sąsiada, ale rzeczywiście, czuła się u niego bezpiecznie. Nagle rozdzwonił się telefon Marcina. To był Darek z administracji z ich bloku.
Hej, mam informację o tym podejrzanym kolesiu w płaszczu. Jest na monitoringu kamery przy wejściu, jak kręci się po twojej klatce, Zosiu. Zaraz przyjadę z odpisem monitoringu na komendę i złożymy doniesienie. Trzymajcie się.
Zofia poczuła ulgę. Wkrótce policja powinna namierzyć i zatrzymać tego mężczyznę. Dzięki Darkowi i Marcinowi wreszcie będzie mogła wrócić do normalności. Spojrzała z wdzięcznością na sąsiada. Jego troska i zaangażowanie tak wiele dla niej znaczyły. Poczuła, że łączy ich już szczególna więź. Gdy tylko sprawa się wyjaśni, z przyjemnością spędzi z Marcinem więcej czasu. Marcin pomógł Zofii przetrwać ten trudny czas. Był dla niej oparciem i pocieszeniem. Ale czy na pewno dobrze go znała? Marcin mieszkał w tym bloku już od kilku lat. Pracował jako programista w pobliskiej firmie informatycznej. Zofia widywała go czasem na spacerze z psem. Zawsze bardzo miło i uprzejmie się witali. Jednak tak naprawdę niewiele o nim wiedziała. Był raczej tajemniczy i skryty, jak typowy informatyk. Nigdy nie mówił o rodzinie czy przyjaciołach. Większość czasu spędzał samotnie. Teraz, gdy mieszkała z nim pod jednym dachem, miała okazję lepiej go poznać. Był bardzo uprzejmy i bardzo troskliwy, ale Zofia dostrzegała, że czasem spogląda na nią dziwnym wzrokiem. Jakby coś ukrywał. Pewnego razu przypadkowo natknęła się w jego sypialni na starą fotografię. Przedstawiała Marcina z jakąś kobietą. Obejmowali się czule na tle górskiego krajobrazu.
Zofia zmarszczyła brwi ze zdumienia. Kim była ta tajemnicza, starsza od Marcina kobieta? Dlaczego Marcin nigdy o niej nie wspomniał? Im więcej czasu z nim spędzała, tym więcej miała pytań i wątpliwości. Postanowiła dyskretnie dowiedzieć się o nim czegoś więcej. Bo czy na pewno mogła mu ufać? A co jeśli sama wpadła w jakąś pułapkę? Minął tydzień, od kiedy Zofia zamieszkała z sąsiadem Marcinem. Wciąż nie udało się namierzyć tajemniczego mężczyzny, który wcześniej ją śledził. Z każdym dniem coraz bardziej przyzwyczajała się do swojego nowego, choć tymczasowego domu. Marcin okazał się troskliwym i uprzejmym gospodarzem i Zofia lubiła z nim rozmawiać i spędzać wieczory przy filiżance herbaty. Jednak wciąż nurtowały ją wątpliwości. Kim tak naprawdę był Marcin? Dlaczego nigdy nie opowiadał o swojej rodzinie? Ani o przyjaciołach? I kim była ta tajemnicza kobieta ze zdjęcia w jego sypialni? Pewnego wieczoru, gdy Marcin wyszedł z psem na spacer, Zofia postanowiła potajemnie przeszukać jego mieszkanie, aby dowiedzieć się czegoś więcej. Za biblioteczką znalazła starą skrytkę. Był tam paszport na inne nazwisko i plik dawnych gazet ze zdjęciami Marcina. Artykuły w tych wycinkach dotyczyły tajemniczego zniknięcia jego żony sprzed kilku lat. Nagle usłyszała kroki. Szybko schowała znalezione rzeczy z powrotem do skrytki. To był Marcin, wrócił z psem z długiego spaceru. O, co robisz w salonie w ciemności? Zapytał podejrzliwie. O, oglądałam widok za oknem i zamyśliłam się, skłamała Zofia. Marcin przyjrzał się jej uważnie. Czyżby coś podejrzewał? Zofia postanowiła, że już najwyższy czas wrócić do swojego mieszkania. Choć Marcin był uprzejmy, czuła coraz większy niepokój i bardzo chciała odzyskać prywatność. Marcin, słuchaj, dziękuję ci za gościnę, ale myślę, że jutro wrócę już do siebie. Mój prześladowca od kilku dni już się nie pojawiał, a policja i tak będzie przecież patrolować okolice. Nie chcę już dłużej nadużywać twojej gościnności. Na twarzy Marcina na moment odbiło się zaskoczenie i niezadowolenie, ale szybko z powrotem się uśmiechnął.
Oczywiście, rozumiem. Możesz wracać, kiedy tylko zechcesz. Cieszę się, że czujesz się już bezpiecznie, Zofio. A jeśli będziesz czegoś potrzebować, przecież wiesz, gdzie mnie znaleźć. Jak w nocy Zofia nie mogła spać. Wciąż nurtowały ją odkrycia, które poczyniła, przeszukując mieszkanie Marcina. Kim była jego żona, która zaginęła kilka lat temu? Czy Marcin ma z tym coś wspólnego? Rano szybko spakowała swoje rzeczy i pożegnała się z Marcinem. Gdy wyszła na klatkę schodową, odetchnęła z ulgą. Cieszyła się, że w końcu wraca do swojego azylu, nawet jeśli na zewnątrz wciąż czyhało niebezpieczeństwo. Zofia szybko wróciła do rutyny w swoim mieszkaniu. Jednak wciąż miała wątpliwości co do Marcina. Postanowiła dyskretnie dowiedzieć się o nim czegoś więcej. Udało jej się odnaleźć koleżankę z pracy jego zaginionej żony sprzed lat. Kobieta wyznała w rozmowie, że ich małżeństwo przeżywało kryzys tuż przed zniknięciem. Marcin był wobec żony bardzo kontrolujący, a czasami nawet agresywny. Zofia zaczęła się obawiać, że mogło dojść do tragedii. Postanowiła skonfrontować się z Marcinem i powiedzieć mu, co wie na temat jego żony. Tego popołudnia, kiedy zapukała do jego drzwi, nikt nie odpowiadał. Drzwi były jednak uchylone. Weszła do środka i wołała Marcina, ale w mieszkaniu panowała cisza. Nagle usłyszała cichy jęk dobiegający z sypialni. Serce zabiło jej mocniej. Na podłodze leżała prawie nieprzytomna kobieta. To była zaginiona żona Marcina. Obok niej w kałuży krwi leżał martwy Marcin z nożem wbitym w plecy. Zofia wybiegła na klatkę i zadzwoniła po policję. Funkcjonariusze szybko przybyli na miejsce. Żona Marcina została odwieziona do szpitala, natomiast on sam został zamordowany. Ale przez kogo? Czyżby przeszłość wracała, aby go nawiedzić? Wysłuchaliście właśnie pierwszego odcinka podcastu pod tytułem Niepokój stąpa cicho. Ta opowieść została wygenerowana w całości przez sztuczną inteligencję. I jeśli ciekawi Was, jak to razem z nią zrobiłam, zapraszam Was na moją stronę www.juliaszopa.com. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.